Tyś księżycem tej nocy, Maryjo, pięknym, wzrastającym w pełni, którego światło nie zachodzi, która jaśniejąc prawdziwym słońcem sprawiasz, że rozbłyskują wszystkie światła nieba. Tyś księżycem tej nocy, Maryjo. Ekscelencjo, księże biskupie, czcigodni bracia w Chrystusowym kapłaństwie, drogie osoby życia konsekrowanego, umiłowani w Chrystusie Panu, naszym śpiewem i przytoczoną przed chwilą starożytną antyfoną maryjną chcemy rozpocząć ten czas naszego wpatrywania się w oblicze Maryi, Matki Bożej Pięknej Miłości, aby wychwalać jej piękno i aby czerpać z tego piękna dla naszego codziennego życia. I możemy za autorem Księgi Pieśni nad Pieśniami pytać, kimże jest ta, która świeci z wysoka jak zorza, piękna jak księżyc, jaśniejąca jak słońce. Z pomocą i odpowiedzią na to pytanie przychodzi nam papież Pius XII, który 8 grudnia 1953 roku, rozpoczynając rok maryjny, powie: spójrzcie na Maryję, piękną niczym księżyc. Jak księżyc błyszczy na ciemnym niebie, tak samo piękno Maryi wyróżnia się na tle każdego innego piękna, które wydaje się przy niej cieniem. Maryja jest najpiękniejszym ze wszystkich stworzeń. I dalej dopowie: Tyś jest Maryja, wybrana jak słońce. Światło słońca różni się bardzo od światła księżyca. To światło, które ogrzewa i ożywia. Źródłem światła i ciepła i życia jest słońce. A zatem Maryja, która ma piękno księżyca, błyszczy również jak słońce i promieniuje ciepłem, które ożywia. Mówiąc o niej i mówiąc do niej, nie zapominajmy, że jest naszą prawdziwą matką. Dlatego przychodzimy każdego dnia do tego źródła światła i ciepła, do Maryi, źródła łask, aby się ogrzać w jej matczynych ramionach i zachwycić się jej piękną miłością.
Można powiedzieć, jak księżyc i słońce zachwycają swoim blaskiem ludzi przez wieki, tak Maryja, najpiękniejsza ze stworzeń, jaśniejąca jak słońce, zachwyca nas pięknem swojej miłości. I możemy pytać się, skąd pochodzi jej piękno i piękno jej miłości. Gdzie jest źródło tego piękna? Wracamy do nauczania papieża Piusa XII, który tak odpowiada na nasze pytanie. W tym obliczu odzwierciedla się nie tylko naturalne piękno. Bóg przybrał jej duszę pełnią swoich bogactw przez cud swojej wszechmocy i sprawił, że do wzroku Maryi przeszło coś z jego nadludzkiej i boskiej godności. Promień Bożego piękna świeci w oczach Jego Matki. Może dlatego lubimy wpatrywać się w oczy naszej Matki, zanurzać nasze troski w jej spojrzeniu i patrząc, ogrzewać się w promieniach Bożego piękna. Piękna, które świeci w oczach Maryi. Dlaczego tak się dzieje? Bo nie światło słońca, ani księżyca, ani też żadnej gwiazdy, lecz blask najwyższego Boga zawsze ją oświeca. Jest to blask, który sprawia i spływa na nią od Bożego majestatu, z którym jest ściśle zjednoczona. Dlatego mówimy, że jest pełna łaski. Pewnie dlatego, jak księżyc dla ludzi wschodu spełniał ważną rolę, gdy niezawodnym przewodnikiem stawał się w czasie nocnych wędrówek, tak również dla nas w codziennym naszym życiu, także pośród ciemności Maryja staje się przewodniczką, tą, w której obliczu znajdziemy światło, a tym światłem jest Duch Święty, jako owoc miłości Ojca i Syna. Maryja wypełniona jest miłością, a jej dzieci zachwycają się jej miłością, która jest zjednoczeniem z Chrystusem. Możemy pytać się, jak ten obraz Maryi, która jest piękna jak księżyc i jaśniejąca jak słońce, dzisiaj w naszych czasach odnosi się do naszego życia, odnosi się także do kapłańskiej posługi.
Mówi się niekiedy, że ksiądz też podobny jest do księżyca, bo nie świeci własnym światłem, lecz światłem Chrystusa, którego niesie, którego głosi. Tak bowiem jak księżyc świeci i oświeca nie własnym światłem, lecz przejętym od słońca, tak Najświętsza to, że jest tak świetlista, pełna łaski, nie z siebie posiada, lecz z łaski Bożej. A zatem mamy również w naszym życiu świecić tą Bożą łaską. A papież Franciszek w Ewangelii Gaudium napisał: głosić Chrystusa znaczy ukazać, że wierzyć w Niego i naśladować Go jest nie tylko rzeczą prawdziwą i sprawiedliwą, ale także piękną, zdolną napełnić życie nowym blaskiem i głęboką radością, nawet pośród trudnych doświadczeń. Głosić Chrystusa to nie tylko rzecz prawdziwa i sprawiedliwa, ale to także rzecz piękna. Dlatego przychodzimy do Maryi dzisiaj jako tej, która swoim życiem, codzienną, pokorną służbą ukazywała piękno oddania Bogu i głosiła Jego miłość. Chcemy od Maryi, Matki pięknej miłości, uczyć się najpierw dostrzegać to piękno Bożej łaski, które zaszczepił w nas Stwórca, aby je potem pomnażać, pielęgnować i dzielić się pięknem wiary z drugim człowiekiem. Dostrzegać piękno Bożej łaski, które Bóg w nas zaszczepił, pomnażać, pielęgnować i dzielić się tym pięknem wiary z drugim człowiekiem. Zatem, jak uczy nas dyrektorium o katechizacji, nasze przepowiadanie, nasze głoszenie Chrystusa nie ma być tylko przedstawianiem nauki moralnej, lecz głoszeniem piękna Boga, którego można doświadczyć, które to piękno dotyka serca i umysłu i przemienia życie. Warto zatem w głębi swego serca zadać sobie pytanie, jak pomnażam piękno Bożej łaski, którym obdarzył mnie Bóg? Czy dbam o piękno duchowego życia, aby być autentycznym świadkiem?
Jeśli, jak naucza Kościół, każde piękno może być ścieżką, która pomaga w spotkaniu z Bogiem, a kryterium autentyczności tego piękna nie jest tylko odczucie estetyczne, ale dobro i prawda, to na ile wypełniam to zadanie? Przez troskę o piękne czytanie, słuchanie i głoszenie Słowa Bożego? Na ile dbam o to, aby ukazywać piękno wiary Bogurodzicy i świętych w swoim przepowiadaniu? Na ile dbam o to, aby sprawować liturgię i sakramenty jako tę piękną służbę Bożą? I wreszcie i przede wszystkim przez cześć i szacunek dla Najświętszego Sakramentu, dla świętych czynności. Czy dbam o piękno tego, co mi zostało powierzone? I musimy, drodzy kapłani, uświadomić sobie, że na tej drodze pielgrzymowania i pielęgnowania piękna Bożej łaski nie jesteśmy sami, bo towarzyszy nam Maryja, niezawodna przewodniczka, jak księżyc w nocnej podróży. Dlatego przychodząc do Maryi, Matki Kapłanów, Matki Pięknej Miłości, chcemy jeszcze raz z uwagą wsłuchać się w przesłanie papieża Piusa XII, który nauczał: w świetle i cieple słońca rośliny kwitną na ziemi i dają owoce. Pod wpływem tego słońca, jakim jest Maryja, i z jego pomocą owocują w duszach dobre myśli. Przejrzyjcie raz jeszcze, kochani synowie i córki, historię waszego życia. Czy nie widzicie splotu Bożych łask? Jeżeli tak, możecie pomyśleć, w te łaski weszła Maryja. Kwiaty rozkwitły i owoce dojrzały w moim życiu dzięki ciepłu tej Pani, wybranej jak słońce. I ośmielę się dopowiedzieć, przejrzyjcie raz jeszcze, bracia kapłani, historię waszego życia, powołania i kapłańskiej drogi. Gdy braliście różaniec święty do ręki, gdy wpatrywaliście się w oblicze naszej Matki, czy nie widzieliście splotu Bożych łask? Jeżeli tak, jeśli zagościł pokój, rozbłysło światło przebaczenia i przyszło opamiętanie, Możecie pomyśleć, w te łaski weszła Maryja. Kwiaty rozkwitły i owoce dojrzały w moim życiu dzięki ciepłu tej Pani, wybranej jak słońce. Dlatego stając dzisiaj i wpatrując się w jej oblicze, w oblicze Matki Bożej pięknej miłości, pięknej jak słońce i księżyc, wołamy: Dziewico piękna jak księżyc, niebiańska rozkoszy, Ciebie błogosławieni oglądają twarzą w twarz, a aniołowie przeglądają się w Twoim obliczu. Spraw, abyśmy my, jako Twoje dzieci, byli do Ciebie podobni i by nasze dusze otrzymały choć promyk Twego piękna, co nie przemija z biegiem lat, lecz olśniewa na wieczność. Amen.